Zadanie 25. Powierzchnię boczną graniastosłupa prawidłowego czworokątnego rozcięto wzdłuż krawędzi bocznej graniastosłupa i rozłożono na płaszczyźnie. Otrzymano w ten sposób prostokąt ABCD, w którym bok BC odpowiada krawędzi rozcięcia, czyli wysokości tego graniastosłupa. Przekątna AC tego prostokątna ma długość 16 i tworzy z bokiem BC kąt o mierze 30 stopni, tak jak przedstawiono tutaj na rysunku. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość krawędzi podstawy tego graniastosłupa jest równa. No i my w pierwszej kolejności, w pierwszym kroku musimy obliczyć długość odcinka AB. Zwróćmy tutaj uwagę, że przekątna w prostokącie dzieli ten prostokąt na dwa trójkąty prostokątne. I my tutaj taki jeden trójkąt prostokątny sobie w tym momencie narysujemy i tu będziemy mieli bok AB, tutaj jest wierzchołek C, kąt 30 stopni jest tutaj. Kąt prosty natomiast w tym przypadku znajduje się przy wierzchołku B. I teraz mamy tutaj dwie opcje do wyboru, aby wyznaczyć długość odcinka AB. Możemy skorzystać z własności trójkąta o kątach 30, 60, 90 stopni, albo możemy skorzystać z funkcji trygonometrycznych. My tutaj skorzystamy sobie właśnie z funkcji trygonometrycznych. I teraz musimy pamiętać o tym, że skoro szukamy odcinka AB, to musimy wybrać tę funkcję trygonometryczną, która w swoim stosunku zawiera właśnie zarówno przekątną, czyli tutaj będziemy musieli wykorzystać albo sinus, albo cosinus, oraz przyprostokątną leżącą naprzeciw kąta. Stąd też musimy tutaj skorzystać z sinusa kąta ACB i sinus tego kąta to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta, czyli AB, do przeciwprostokątnej. Z tablic wiemy, że sinus 30 stopni jest równy 1/2. Możemy zatem ułożyć następujące równanie. AB nad AC jest równe 1/2. No wiemy, że AC ma miarę 16, stąd AC, no właśnie nie AB, tylko AC, AB nad 16 jest równe 1/2 i teraz przemnożymy obustronnie całość przez 16, czyli przez wartość mianownika, dzięki czemu uzyskujemy AB, które jest równe 8. Czyli wiemy, że jedna z tych przyprostokątnych, czyli przyprostokątna AB, czyli bok AB naszego prostokąta ma miarę 8. I teraz w drugim kroku musimy obliczyć długość krawędzi podstaw tego graniastosłupa.
Natomiast musimy się zastanowić, co obliczyliśmy, co tak naprawdę obliczyliśmy w kroku pierwszym, czyli co to jest nasze AB. Prostokąt z treści zadania to jest rozłożona siatka powierzchni bocznej naszego graniastosłupa. Czyli ten prostokąt, który mamy tutaj, on zawiera w sobie cztery ściany boczne graniastosłupa, o którym mowa jest w zadaniu. Bok AB jest więc obwodem bryły, a naszym celem jest obliczenie długości krawędzi graniastosłupa. Stąd też, aby wyznaczyć naszą szukaną wartość, przyjmijmy, niech to będzie A, to znaczy, że aby wyznaczyć nasze A, zapiszemy to odwrotnie, nasze A to znaczy, że my musimy nasz bok AB, czyli ten obwód, podzielić na 4. I teraz podstawiamy pod AB 8, więc uzyskujemy 8 czwartych, czyli szukana nasza wielkość jest równa liczbie 2, co oznacza, że tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D.